Witam się z Wami w kolejnym odcinku i zobaczcie, dzisiaj będę robiła dżem jagodowy. Tutaj mam jagódki świeżo zebrane z lasu, zobaczcie, jakie ładne. Przesypuję je do druszlaka. Zobaczcie, będę płukać. O, zobaczcie, tu troszkę tych jagódek mam. Teraz je opłuczę. Teraz zobaczcie, będę je płukać. Przebierać z takich listków, jak tu widzicie, żeby one były czyste. Opłukane, wiadomo, trzeba ładnie tutaj naszykować. Jagódki nam tu obciekną, przebrane będą, to zasypię je cukrem. Odstawiasz, soki puszczą i wtedy będę gotowała. Zobaczcie, jakie fajne. Jak pachną, takie świeżutkie. O. Tak, jagódki mamy opłukane. Saganeczek zaraz tutaj naszykuję, będę je przesypywać. Zalej, zasypię, przepraszam, zasypię cukrem i odstawię, aż, tak jak wam mówiłam, soki puszczą. Wtedy jak już puści to ładnie soki, to będę gotowała na małym ogniu, stopniowo zwiększając na więcej. A więc jagódki mam już obczyszczone, obpłukane i teraz będę przesypywać do saganeczka, który tutaj wcześniej przyszykowałam. O, gdzieniegdzie jeszcze zostały tutaj, ale to przebiorę. I zasypiemy cukrem. Trochę listków widzę zostało, ale to nic, poradzimy sobie. Na razie tyle. Później teraz zasypiemy cukrem. I tak będziemy na przemian. O. Będziemy czekać, aż puszczą soczki. I tak przygotowane jagody zasypane cukrem odstawiam, aż puszczą soki.
Jak widzicie, jagódki mi się już ładnie roztopiły. Troszkę je zblendowałam. Dodałam żelfix i teraz będę gotować na małym ogniu. Jagódki już mam tutaj ugotowane. I teraz będę przelewać do słoików. O, tak do pełna. O. No. Już jeden słoik mamy napełniony. I zobaczcie, wyszło nam y, dwa słoiczki. Wyszły nam dwa słoiczki. Teraz odstawiłam do góry dnem, tak na około pięć minut. Później je odstawię do wystygnięcia i na półeczkę. Jeszcze myślę, żeby sobie dorobić więcej trochę tych dżemów. Na razie zobaczcie, dwa fajne słoiki. Jeżeli taki film Wam się spodobał, to zasubskrybujcie mój kanał, napiszcie mi też komentarz. No i widzimy się w kolejnym odcinku.